1, 2, 3.
Prismatic.
Cześć, witajcie, z tej strony Payro, a to jest kolejny odcinek ze Stars4Fans oczami uczestnika. Jest to oczywiście turnus w Burzeninie, jest to drugi turnus i chciałem Wam pokazać ogólnie, jak wygląda cały ośrodek. Całego mi się na pewno nie uda pokazać, ale po części opowiem, co gdzie się znajduje. No a jak dla kogoś, kto będzie chciał coś zobaczyć, to może będzie to ciekawy filmik, więc zapraszam do oglądania. Okej, ja jestem już z powrotem, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Powiem Wam, że wolny czas właściwie, żeby nagrać to tak bez ludzi praktycznie, jest stąd się wziął, że po prostu uległem kontuzji i no nie wiem, po prostu wpadłem w jakiś dołek i mnie boli teraz noga. Przez jeszcze jakiś jeden dzień będę musiał być w tym bandażu i nie będę mógł za dużo robić. Jednakże w tej chwili było wyjście do kościoła oraz na miasto. Stąd do miasta jest około 40 minut piechotą, więc po prostu zostałem w lokalu. Tak mi nakazano. No i odpoczywam. No, tak jakby. W sumie taki odcinek myślę, że nie jest niczym złym. Teraz tak. Budynek, który tutaj widzicie, jest to jadalnia, sala dyskotekowa oraz sala kinowa. Teraz tak, sala dyskotekowa to jest ogólnie takie miejsce, gdzie różne spotkania się odbywają ważne, no i również tam różne takie informacyjne spotkania. Tutaj mamy plac, na którym są codziennie poranne apele. Do tego jest tam stołówka w tym budynku. No po prostu wiadomo, jemy tam śniadanie, obiad, kolację. Jedzenie jest bardzo dobre, to muszę przyznać. Do tego również jest sala kinowa, czyli ogólnie dosyć małe pomieszczenie z dosyć wygodnymi fotelami i jest tam duży telewizor, jeżeli to jest plazma, a może to i LED, nie mam pojęcia, jaki to jest telewizor. Jednakże jest on bardzo duży i na nim będziemy oglądać jakieś filmy na noc filmowej. Tutaj mamy altankę, w której mamy różne również spotkania i zebrania. A tuż obok mnie jest duży lasek, znaczy nie duży, tylko dosyć niski, do zabawy w przejmowanie flag, o którym, nie wiem, może powiem później, jeżeli nawet nie nagram, jak to wygląda. No. Tam również widać kawalerkę z daleka za tą jakby zjeżdżalnią zieloną.
No, więc zrobię cięcie i tam jeszcze podejdę. Dobrze, już bliżej nie chcę podchodzić, jednakże powiem wam, że w kawiarence możemy sobie kupić no po prostu różne jedzenie. Oraz do tego można sobie kupić picie, jakieś napoje, chipsy, lody i takie różne sprawy, wiecie, jak zwyczajnie w sklepie. Tutaj mamy tor do go-kartów. W tej chwili nie wiem, czy są jeszcze go-karty, czy nie, jednak to jakieś specjalne go-karty słoneczne, pewnie z jakimiś panelami. Nie wiem, jeszcze na takich nie jeździłem.
Okej, jestem z powrotem. Już minęło 5 dni od ostatniego, pierwszej części filmiku. Już skończyła mi się pamięć. Tu jest stadion, tam jest orlik do tenisa oraz do ręcznej. Tu jest tylko do gały. Właściwie zaczęło padać, ale to nieważne. Tu mamy boisko do grania w kosza. Tutaj jest sala gimnastyczna w sumie do wszystkiego. Tutaj jest gabinet dla pani pielęgniarki, ale nie będę do środka zaglądał. Tam są baseny rozporowe na samym środku, chyba tak to się nazywa dokładnie. A tutaj są boisko do siatkówki i badmintona, albo coś takiego. Tutaj mamy miejsce, gdzie odbywają się ogniska. Ogólnie nawet fajnie tu jest, dużo ludzi się mieści. Całe kolonie tu mogły normalnie sobie siedzieć. I mieliśmy ogniska, dokładniej festiwal kłamstwa, czyli musieliśmy zgadywać, kto mówi prawdę, a kto nie. Były 3 osoby kłamiące i trzeba było zgadywać. I tutaj jest takie miejsce, się nazywa chyba chatka Baby Jagi. Tutaj są różne spotkania. No. Tutaj jest park linowy. Ścianka do wspinaczki oraz zabawa. Co do basenów, to chyba nie muszę się rozpowiadać, bo właściwie no co basen jak basen. Może zobaczycie, może nie zobaczycie, nie wiem. I ogólnie już nagrałem trzecią część jakby tego filmiku, bo nie chcę sobie zapauzowałem. I teraz idę do jednej z trudniejszych rzeczy, jaka była na obozie wojskowym, o której zaraz opowiem więcej.
Okej, tutaj mamy jeszcze tak na szybko ten kort do tenisa oraz do grania w piłkę ręczną. I pokazuję już tak w sumie po drodze. I to nie jest najtrudniejsza rzecz, tak jak wcześniej wspominałem. A tutaj mamy normalnie kład, znaczy tor do kładów. Można tutaj pojeździć kładem. Bardzo fajny tor. Krótki, ale spoko. Górki, można sobie z nich wyskakiwać nieźle. I teraz idziemy do rzeczy, która najbardziej <laughs> męczyła nas na koloniach wojskowych. Mianowicie do poligonu. Ja już pokazuję. O. Poligon. Tutaj zaczynamy. Tam później się przechodzi przez te opony. Wskakuje na huśtawki. Tam dalej są ścianki, przez które musimy przechodzić. Tutaj pochylnią oraz czołgamy się do samego końca, co jest chyba najbardziej problematyczne. No i jesteśmy na miejscu. Trudna sprawa, powiem wam naprawdę. Teraz chyba idziemy, będę się kierował ku najfajniejszemu miejscu chyba, czyli do, jak to się mówi, do pola, pole do grania w paintballa, więc tam paintball, więc zaraz wracam. Okej, więc tu mamy pole do paintballa. Tak się ono prezentuje. Kurde, czekajcie, bo mi to się zatankowało, ale olać. Dokładnie wam nie pokażę, musicie sobie jakoś to wyobrazić. Tu z dwóch stron se strzelamy. Dwie różne strony to dwie różne drużyny zaczynają. Kurde. Właśnie tak. Fajnie. A tu mamy fort, w którym właściwie nie graliśmy w ten tryb, ale ten fort w środku siedzi jedna z drużyn, a inne drużyny atakują i ten fort muszą przejąć. Wydaje mi się, że mógłby być to fajny, jednak trudny tryb, dlatego w niego nie graliśmy. Okej, i teraz tutaj mamy strzelnicę. Strzelnica wygląda w ten sposób, mamy cztery różne stanowiska i z nich strzelamy tam do tarczy. No, fajnie się stąd strzela, naprawdę polecam. Że jeszcze tak stanowiska pokażę, ale to chyba każdy stanowiska widział ogólnie, no bo co to jest takiego, nic ciekawego właśnie. A tu już obok jest lasek, w którym robiliśmy szałasy swoje. Jeszcze szybko pokażę tylko szałas naszej drużyny, dokładniej Delty, bo zostaliśmy podzieleni.
Ogólnie nasz był najlepszy, gdyż dostaliśmy tam punkty za niego. Tak on wyglądał właśnie. No, ja już będę musiał się zwijać. Naprawdę tam jest sucho, jeszcze w środku tak dodam. No i ja już będę musiał się zwijać, więc to było chyba na tyle. Myślę, że pokazałem wszystko, co chciałby ktoś zobaczyć. I to, co mogłem pokazać, również pokazałem. Tak więc zobaczymy się w następnych filmikach. No i cześć.